Tak więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, wybieramy się na wyprawę wędkarską. Sprzęt już jest załadowany. E, przed chwilą padał deszcz, dość mocny deszcz, burze dzisiaj mogą być. E, zobaczymy, jak w ogóle dzisiaj będzie tam dalej na stawie. Jak będzie padać, to się zwiniemy, ale zobaczymy, jak w ogóle się łowi po deszczu, czy są jakieś efekty. Tak więc witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dotarliśmy właśnie na staw. Yy, tutaj są zaopatrzone wszystko w nóż, wiadomo, trzeba mieć, trzeba coś mieć. Jak widać, tu kret wyrył sobie, no, tą dziurę. Tutaj widać, że coś tutaj robi. Yy, woda właśnie z tego stawu bardzo dużo schodzi, widać to potem przed zimą właśnie była woda. Po zimie znaczy się była woda do tego miejsca, no a teraz już widać spada. E, nie łowimy tu w tym miejscu, bo to jest miejsce, e, to nie jest wyspa, na której ja łowię. E, na wyspę zaraz przejdziemy tam inną drogą, ale po tym deszczu jest spokojnie widać. Jest godzina gdzieś za piętnaście trzecia. Nie ma wiatru, to jest najważniejsze, bo jak widać spławik nie bardzo nie cierpi wiatru, ciężko się łowi. No i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, lecimy sobie, wiadomo, w moją miejscówkę. To jest aktualnie miejsce, do którego każdy może dojść. Tutaj to, tam auta jeżdżą, tam jest jakaś góra. No a tutaj trzeba iść właśnie w, w właśnie trzcinach. Trzeba przez wodę się do, przedostać. Teren ciężki, jestem sam tutaj. Jakoś musimy tam dojść. Nikogo nie ma, bo wiadomo, burza była. No i zobaczymy, czy coś dzisiaj będzie się ciepało, brało i takie inne. Tu trochę powycinać. Później ani iść się nie da. Ciekawe, czy coś jest na tej wyspie tam. Kurde, wszystko mokre. Wody nie przybyło w ogóle. Tak jak mówię, tu jest pod pas wody tylko. Zobaczymy, co tam będzie. No, czuć tak po deszczu, taka jakby zwierzyna. Takiego bobra czuć. Wszystko poobalane. Ten deszcz to stworzył. Ciężkie wszystko i się poprzewracało.
Halo?
No i co, patrzę tam u ciebie.
No nie, nie padło. Teraz właśnie żem przyjechał na ten staw i jest tutaj fajnie, nie ma wiatru. Jest bomba.
No ja, ja właśnie też tak myślę, bo tam widać się to przecierał trochę, ale...
No właśnie, bo gdzieś koło osiemnastej znowu coś ma przyjść, osiemdziesiąt pięć procent, ale zaś o dziewiętnastej ma być no dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. No.
No i nie wiem, czy będzie pojazd.
No bo to się nie, <laughs> nie będę się tak wrócł, bo to kurde, nie? <laughs> No, dobra, jakby pan tutaj nadjechał, to niech pan przyjdzie na wyspa, pogadamy chwilę, bo tu się najwyżej dzisiaj jeszcze rozwalimy, nie?
No pewnie. Dobra. No, na razie.
No dobra, no to do widzenia. E, słuchajcie, gadałem teraz właśnie z moim kolegą, którym, którym łowię liny. E, jest to starszy kolega, łowi tutaj trzydzieści lat na tym stawie. E, I zobaczymy, co z tego będzie, bo dzisiaj mieliśmy w planie tu przyjechać, ale właśnie ten deszcz, ten deszcz nas załatwił. Mm, z grubsza zobaczcie, co tutaj mamy. Pinki, trochę kukurydzy, jakieś atraktory. Ponęcimy z początku troszkę, żeby go pobudzić, tego lina. E, po podeszczu w tamtym tygodniu w niedzielę ciężko bardzo brał. Nie chciał nic brać, praktycznie mówił mi. I rozłożę się. Jak się rozłożę, zrobię jeszcze krótki film z tego wszystkiego. I myślę, że będzie fajnie. Tam coś widać, skacze ponad wodę. Tam w tym miejscu. Ale widać, jest cisza. Szczupak dzisiaj właśnie powinien bardzo dobrze brać, bo jest zachmurzenie. Popadało deszczem dla szczupaka, to jest super klimat. Ochłodziło się troszeczkę. Zobaczymy, co z tym linem będzie, czy będzie brał. Więc trzymajcie kciuki, rozkładam sprzęcik. I potem zobaczymy, jak to pójdzie, czy będą brania, bo widać smakania linów takie, jak widzicie lilie i takie fale z lilii wychodzą, to najprawdopodobniej to jest lin, który obgryza właśnie, istnieje coś takiego na liściu lilii, y, no na tych liliach. Y, tam widać, że żeruje lin. Tam w tamtym miejscu pod liliami. Y, jak je widać smakanie, czyli obgryza lilie od różnego rodzaju ślimaków, takich stawowych. Są najczęściej przeźroczyste te ślimaki i, i obgryza to, bo mu to smakuje, więc trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj coś było, więc no, ja się rozkładam i zaraz to będzie wszystko zapełnione. Tak więc dzisiaj nic się nie działo. Już wracamy do domu, jeszcze pospinningujemy trochę. Nie było nic, chociaż bardzo ryby żerowały. Odcinek powinien być za niedługo. I spróbujemy jeszcze za spinningiem, więc trzymajcie kciuki.